Chciałam Wam pokazać dzisiaj nasze ladiesowe bluzy. Bluzy powstały dzięki współpracy z marką RUUDE. Jest to oczywiście polska marka slow fashion. Zobaczcie, jest przepiękna, twarzowa, gruby kapturek. Ja mam dwukolorowy akurat. Ma dwie kangurowate kieszonki z naszym logo Lejdis Weekend. Można je sobie zawiązać w pasie. Ja oczywiście preferuję te krótkie, ale marka RUUDE tworzy je również w długości średniej i long. To, co uwielbiam najbardziej, czyli nad polskim morzem, jak jest mi zimno, zakładam sobie łapki, jest dziurka na kciuk. A teraz zobaczcie dalej. Tam cudowne nasze logo na plecach. Naprawdę mega twarzowa, mega cieplutka, grubiutka, przyjemna. Popatrzcie, z tyłu flauszek, kapturek dwukolorowy, podwójnie szyty. Nad polskim morzem w trakcie tych wakacji, które na razie się nie zapowiadają na zbyt ciepłe, naprawdę się przyda. Za chwilkę Wam pokażę drugi kolor w drugiej odsłonie. A oto druga odsłona, kolor Dusty Pink. Popatrzcie, piękne, grube troczki, grube supełki i ten złoty kolor jest naprawdę gustowny. Paluszki, dziurki na paluszek, kapturek, podwójny, cieplutki, w tych warunkach idealny. I oczywiście logo Lejdis Weekend, logo marki RUUDE. Cudowna. Polecam. Najcieplejsza bluza, jaką sobie możecie wyobrazić. Przypominam, że mamy trzy długości. Short, medium i long. I wszystko można zakupić na stronie RUUDE ze zniżką specjalną, wyjątkową dla Was, moich ladies.